Cześć, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach września. W ogóle widzę, że przyszła już jesień i wcale mi się to nie podoba. Pogoda już jest brzydka, jest zimno i wcale mi się to nie podoba, no ale nie o tym dzisiaj. Chciałam Wam opowiadać o kilku rzeczach, które się u mnie sprawdziły w minionym miesiącu i może zacznę od takiej przypadkowej, pielęgnacyjnej rzeczy w zasadzie, bo tych rzeczy będzie tutaj trochę do ust i taki trochę miszmasz. Pierwsza rzecz to jest pasta Sensodyne. Sensodyne, odbudowa i ochrona, Whitening, ona jest wybielająca. I ja od kilku miesięcy, w zasadzie od dłuższego czasu szukałam jakiejś takiej fajnej pasty do zębów. Żadna mi się nie podobała, jakoś tak niby pasta jak pasta, ale jakoś tak no nie przypadły mi do gustu. I szukałam ostatnio pasty, która jest bez cukru, bo nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale w składzie większości past na drugim miejscu mniej więcej jest yy, cukier. I szukałam właśnie pasty bez cukru i znalazłam taką i ona dla mnie jest rewelacyjna. Bardzo mi się podoba, fajnie myje zęby, fajnie odświeża usta, także jest taka do tego wybielająca i tak, taki ma fajny miętowy zapach, także ja ją bardzo lubię i chyba znalazłam już <laughs> swoją ulubioną pastę, no ale przejdziemy teraz do rzeczy może bardziej kosmetycznych. Może jeszcze Wam pokażę krem do rąk, to jest krem do rąk Soap and Glory Hand Food. Ja ten krem dostałam od Oleski, jak była w Londynie, także bardzo jej dziękuję, że mi go przywiozła, bardzo chciałam go przetestować. I ten krem jest niesamowity, dlatego że on pachnie jak perfumy. Mi ten zapach bardzo przypomina e, Coco Mademoiselle, Coco Chanel Mademoiselle, coś takiego. Co prawda tych perfum za bardzo nie lubię, nie przepadam za nimi, ale uważam, że zapach kremu do rąk o zapachu perfum no to jest <laughs> rewelacyjny pomysł i no przepięknie pachnie, ten zapach się całkiem długo utrzymuje, fajnie nawilża dłonie, szybko się wchłania, nie zostawia takiej tłustej warstwy. Bardzo fajny krem, bardzo mi się spodobał, także, także fajnie, że mogłam go przetestować, bo, bo o tych produktach jest głośno na YouTubie i, i miałam w końcu okazję go przetestować, także dziękuję Ci jeszcze raz bardzo, Olga. E, kolejną rzeczą to będzie produkt do oczu. I to jest baza pod cienie, Eyeshadow Primer z firmy Absolute New York. Ja nie znam tej firmy, ja to opakowanie znalazłam w pudełku Big Glossy. I powiem Wam szczerze, że um, ja generalnie nie ufam takim produktom. To znaczy ja mam swoją jedną bazę sprawdzoną z Lime Crime i ja jej używam zawsze, dlatego że wiem, że cienie się trzymają, wiem, że mogę jej zaufać, że nic się z nimi nie stanie przez cały dzień i niechętnie sięgam naprawdę po inne produkty, jeżeli wiem, że nie wiem, jak się sprawdzą i nie wiem, jak ten makijaż będzie wyglądał. Dlatego staram się testować na przykład też takie rzeczy, kiedy siedzę w domu, albo kiedy nie mam jakiegoś ważnego wyjścia, albo nie wychodzę na cały dzień i, i nie, nie mogę kontrolować jakby tego makijażu. I powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczona, dlatego że ta baza działa rewelacyjnie. I ona jest w takim, takim jakby błyszczyku, ma taki dosyć naturalny kolor, taki cielisty, ona może troszkę rozjaśnia, rozjaśnia powiekę, ale ona jest taka dosyć rzadka, taka dosyć klejąca, w miarę szybko się wchłania, ja nie nakładam dużo na powiekę, dlatego że mam wrażenie, że im mniej bazy, tym jednak te cienie lepiej się trzymają. Ale jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, dlatego że tak jak mówię, ja nie lubię testować takich produktów i nie sądziłam, że polubię coś innego oprócz tamtej bazy z Lime Crime, a się okazało, że ta jest naprawdę rewelacyjna. Um, Utrzymują się na niej cienie naprawdę cały dzień, także ja naprawdę jestem bardzo zaskoczona i mogę ją Wam polecić, chociaż nie wiem, czy można ją gdzieś kupić, nie wiem, czy przez internet, nie wiem, nie znam tej firmy nawet, Absolute New York, także, także nie wiem, czy można ją gdzieś kupić, ale jeżeli będziecie szukały jakiejś bazy, nawet nie wiem, ile ona kosztuje, ale myślę, że no Myślę, że jest tańsza od Lime Crime i Urban Decay i jakichś tam innych, także jeżeli tylko będziecie miały okazję wypróbować i szukacie dobrej bazy, to uważam, że ta jest naprawdę świetna. I ja się jestem zaskoczona, naprawdę. Kolejna rzecz, do której wróciłam po bardzo długim czasie, to będzie palejka, paletka <laughs> Naked dwa z Urban Decay. Ja tak mam z tą paletką, że tak wracam do niej, zostawiam i tak właśnie teraz do niej wróciłam. Piękne cienie i one ostatnio sprawdza-, sprawdzają się u mnie bardzo dobrze, dlatego że odkąd w zasadzie zaczęłam nosić częściej okulary też na co dzień, to zobaczyłam, że ten makijaż trochę inaczej chyba muszę zacząć wykonywać i dlatego właśnie wróciłam do tej paletki. Cienie są rewelacyjne, utrzymują się cały dzień, pięknie się blendują, pięknie wyglądają. To jest w ogóle bardzo fajna paletka do używania takiego na co dzień, kiedy mm, śpieszymy się, kiedy idziemy do pracy czy wychodzimy gdzieś, dlatego że te cienie, one się same blendują, po prostu nie, nie, nie musimy wkładać dużo pracy w to, żeby one wyglądały pięknie, żeby nie wyglądały na nieroztarte. One bardzo ładnie wyglądają i te kolory bardzo ładnie przechodzą, także uważam, że to jest paletka bardzo wygodna. No i do tego te kolory są bardzo ładne, możemy wykonywać nią i dzienne, i mocniejsze makijaże, także, także jest rewelacyjna. Kolejną rzeczą to będą produkty do ust. I tak, wróciłam do mojego jajeczka z E O S-a, znaczy wróciłam, no ja tego jajeczka w zasadzie używam w, tak w domu powiedzmy, bo to miętowe noszę w torebce zawsze, ale to ostatnio sprawdza się u mnie rewelacyjnie, ono jest o zapachu truskawki. I sprawdza się super o tyle, że nie ma tego efektu chłodzenia, który już tak jesienią i w te chłodniejsze dni zaczyna mi trochę przeszkadzać, ale mam wrażenie, że mm, przez to, że właśnie nie czuję tego efektu chłodzenia, to czuję, jak on, jak on fajnie nawilża usta, jak on pozostawia taką fajną warstwę, do tego, do tego pachnie truskawkami i jest taki słodki troszkę, jak go poliżemy, także bardzo fajne jajeczko i naprawdę bardzo lubiłam go ostatnio używać, dlatego że on może nie rozjaśnia ust, ale sprawia, że nasz naturalny kolor ust bardzo ładnie, tak zdrowo wygląda, one są takie, może nie to nawet, że powiększone, ale tak bardzo ładnie wyglądają, tak zdrowo, no bardzo mi się to podoba, także ostatnio mój ulubieniec, cały czas go używam. I ostatnie dwa produkty do ust. Pierwszy to będzie pomadka z Celii, Lips on Top, ja mam w kolorze dwa. Przepiękny kolor, rewelacyjny produkt, ona daje takie satynowo-matowe wykończenie, powiedzmy, taki fajny, dzienny kolor, on jest y, zbliżony do mojego naturalnego koloru ust, także bardzo ładnie wyrównuje ten koloryt i sprawia, że te usta są takie naprawdę takie, takie zdrowe, delikatne, bardzo mi się podoba, utrzymuje się całkiem długo, fajnie nawilża usta, nie przesusza ich na pewno mm, i bardzo ją polubiłam, jest bardzo wygodna, dlatego że właśnie możemy ją tutaj wysuwać i no nie wiem, bardzo ją polubiłam naprawdę w tym miesiącu. I kolejna pomadka to jest pomadka z Golden Rose z tej serii Velvet Matte. Ja mam w kolorze zero dwa. Ja ją mam też teraz na ustach, w ogóle ostatnio ją Wam też pokazywałam. Rewelacyjny produkt, ona jest naprawdę matowa, ale nie przesusza ust, daje takie fajne wykończenie, nawet nie takiego matu, tylko takiego, takiego matu przełamanego satyną, że to nie jest taki płaski mat, ona nie podkreśla nam suchych skórek na przykład. No bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie się nią maluje, bardzo wygodnie, nie wiem, mm, nie ma z nią problemu jakby przy nakładaniu.
Sprawdza się u mnie naprawdę fajnie, do tego ten kolor rewelacja, także ja ją bardzo polubiłam ostatnio i nie spodziewałam się, że polubię matowe pomadki, a uważam, że teraz to jest, to jest w ogóle najlepsze, najlepsze co może być. Także to byłoby już wszystko, nie ma tego dużo, jak widzicie, produkty do ust i <laughs> jakiś taki miszmasz. Mm, ale, ale tak, no tego ostatnio używam w zeszłym miesiącu. Nie będę Wam pokazywała rzeczy, których cały czas używam, bo cały czas na przykład używam podkładu z Bourjois, um, nie wiem, korektora tego samego, pudru tego samego, cały czas używam tych samych rzeczy i się u mnie sprawdzają, także pokazałam Wam rzeczy, które naprawdę ostatnio używałam praktycznie dzień w dzień, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli macie swoich ulubieńców, to napiszcie mi na dole, jeżeli Wam się podobało, to dajcie kciuka w górę. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!